Witam was pięknie, a w zasadzie to wita was mój żydowski towarzysz. Moi drodzy, króciutki vlog. Króciutki vlog oparty na tym, chciałem się was zapytać generalnie, co sobie lubicie pojeść? Jakie jest wasze takie... O, SMS mi przyszedł. Jakie jest wasze takie jedzenie, które sobie, powiedzmy, że macie wieczór na spokojnie, tylko dla siebie i sobie tak lubicie pojeść? Ja ostatnio mam fazę, moi drodzy, na oliwki. Także kupiłem sobie taki mały, skromny słoiczek oliwek i sobie jem, do tego robię sobie parę takich sznitek ze serem i tak sobie to konsumuję. Nie wiem, taki dostałem jakiś specyficzny smak na takie specjały. Jestem ciekaw właśnie, co wy takiego lubicie, że na przykład załóżmy macie wolny wieczór i sobie coś podjeść, nie wiem, może jakaś pizza, może jakieś krewetki, może jakieś paluszki rybne, jakieś, no nie wiem, jakieś jajecznice, jakieś kanapki specjalne. Co takiego jecie? Co macie takiego, że tak jak sobie pomyślicie o tym, to tak ach, to aż tak aż was tak smak bierze, aż tak ślina dosłownie idzie do ust i takiego dostajecie, wiecie, o co chodzi, że jak pomyślicie, to aż tak byście sobie podjedli, także no, u mnie mamy godzinę, o, to mój softbox, mamy godzinę, która to jest? Za 10 pierwsza w nocy, ale mi to nie wadzi, ja sobie teraz troszkę <laughs> podjem. Ja jestem ciekaw, co wy jecie, moi drodzy. Także napiszcie właśnie, jakie są takie wasze przysmaki. Na co dostajecie takiego smaka największego. No, to by było na tyle. Przy okazji zachęcam was, moi drodzy, tutaj nawet wam pokażę. Zapraszam was, moi drodzy, na fanpage Niklausa na Facebooku. Zapraszam na Hitboxa. Zapraszam na Twittera. Kto ma Twittera, kto nie lubi może Facebooka, zapraszam was bardzo serdecznie. Macie linki do wszystkiego w opisie, a ja, moi drodzy, zabieram się tutaj do konsumpcji tych oliwek. Trochę to wygląda w sumie jak takie oczy w jakimś słoju, nie?